Siemanero, tu Kuba, budujemy zestaw LEGO Minecraft 21151. No to budujemy. Jak zwykle na początku jest ludzik, a potem jakieś fajniejsze rzeczy. No to składamy. Tutaj mam go przygotowanego. Jeszcze łuk. A ten łuk to jest enchantowany. Wtedy jeszcze nie było nederytu, tylko najlepsze rzeczy to były diamentowe. Zobaczcie. Piu, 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 piu strzela. Tak on się prezentuje. I zobaczcie, tutaj ma plecak z creeperem. <laughs> Tutaj go odkładam. O, jeszcze enderperłę. Tutaj. I może się teleportować. Jakby go smok tam atakował, to by go nie zaatakował. No to jak mu się to wczepia? Czy tak? Mu się to wczepia, czy tak? Bo ja już sam nie wiem. No dobra, zrobię moim sposobem, czyli że tak. Tutaj układa. Endermana budujemy. Tutaj mam go przygotowanego. Zobaczcie, jakie mam miasto. Wczepimy go tutaj. Tu. Teraz budujemy Endermana. Jest taki dłuższy. Zobaczcie, jakby porównywać ich, to by Enderman był większy. Zobaczcie. A jakby podniósł rękę, jakby by był wysoki. Zobaczcie. Jak wieża normalnie. O taki. Dobra, teraz budujemy dla niego blok. Tutaj. O. Dobra. Już trochę zabudowałem i zobaczcie, jaki tu jest mechanizm. To jest tak, bo tutaj jest klocuszek. Jak ktoś przyciśnie, to to wyleci. To budujemy dalej. Zobaczcie, ile już zbudowałem. Zacząłem budować smoka, zobaczcie. No to budujemy dalej. No, myślę, że fajne. Polecam. I teraz budujemy smoka kresu, jacie. Zobaczcie, jak moje miasto Minecraft się prezentuje.
Jak Wam się podobał filmik, to zostawcie lajka. Pa, pa!